Szczęść Boże, witajcie w ten sobotni poranek. Rozpoczynamy ten dzień od Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr powiedział do Jezusa: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy? Jezus zaś rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach i będziecie sądzić dwanaście pokoleń Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci lub siostry, ojca lub matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne odziedziczy. Chociaż dzisiaj Kościół czyta tę Ewangelię we wspomnienie świętego Benedykta, a więc w odniesieniu do życia zakonnego i osób konsekrowanych, to ta Ewangelia jak najbardziej jest skierowana do każdego, kto idzie za Jezusem. Uczniowie pytają, co będą mieli z tego, że za Nim poszli. Jezus mówi, że najważniejsze jest to, że odziedziczą życie wieczne. I kiedy my popatrzymy na chrześcijańskie życie, to zauważymy, że w chrześcijaństwie jest wiele wartości, które nawet bez wiary w Boga można przyjąć. Bo generalnie chcemy w naszym życiu tego, co jest dobre, tego, co nas prowadzi do szczęścia i rzeczywiście w Ewangelii to widzimy. Jezus zaprasza nas na taką drogę, w której wybieramy to, co jest dobre, to, co jest piękne, to, co jest słuszne, w której staramy się dobrze żyć z innymi ludźmi. I to są, mówię, wartości, które nawet bez wiary ktoś może przyjąć. Natomiast są takie rzeczy, które po ludzku totalnie się nie opłacają. I tutaj nie ma żadnego innego kryterium niż właśnie życie wieczne. Zachęcam Cię, siostro i bracie, żeby dzisiaj się trochę z tym zmierzyć. Że oczywiście w nauce Jezusa jest bardzo dużo rzeczy, które warto przyjąć tak po prostu po ludzku, ale są też takie, które, e, których jedyną racją bytu jest życie wieczne i, i które po ludzku totalnie się nie opłacają. Zastanów się, jak się z tym czujesz i pogadaj o tym z Panem Bogiem. Odwagi i do usłyszenia jutro.